Syngenta od lat prowadzi kampanię przeciwdziałania odporności chwastów na herbicydy. Od dwa tysiące czwartego roku nieustannie prowadzimy monitoring zjawiska. Przeprowadziliśmy setki testów laboratoryjnych, poletkowych oraz produkcyjnych. Przetestowaliśmy niemal wszystkie dostępne na rynku produkty.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Marcin Bednarczyk, w firmie Syngenta zajmuję się doświadczeniami zbożowymi.
Sprawdziliśmy inne ogniwa agrotechniczne i ich wpływ na zjawisko odporności. Oferujemy unikalne rozwiązania. Z myślą o rozwiązaniu problemu udoskonalamy naszą ofertę.
Na tym poletku został wykonany zabieg preparatem firmy Syngenta Axial pięćdziesiąt. Jak widać, skuteczność tego preparatu jest bardzo dobra, podobnie jak Axial sto. Tak samo tutaj na tym poletku kontrolnym mamy stuprocentowe zwalczenie miotły zbożowej. Jestem pewien, że wybierając odpowiednie i sprawdzone rozwiązania, jesteście Państwo w stanie pozbyć się miotły zbożowej z Waszych plantacji.